Okryta kocami, zabezpieczona. Przy użyciu dwóch drabin zwrócę Państwu uwagę, że na uwięzi i po nawet bardzo kruchym lodzie na tak dużej więzi kilku przypadkowych, kilka przypadkowych osób może pomagać ściągać tego ratownika, natomiast na bardzo szybko do brzegu się dostaje ratownik i poszkodowany i będzie układany na desce. Zademonstrują tu, jak, co robimy z poszkodowanym po wyciągnięciu z przerębla. Mając się, podają deskę poszkodowanemu, pomagają mu wyjść z przerębla.